Witam, pozdrawiam serdecznie, tak się prezentują tereny. Ja chciałem zaprosić na dzisiejszą wędrówkę, proszę Państwa. Jest mi niezmiernie bardzo miło, że ktoś to ogląda. Jest trochę mgły jeszcze, ale w niczym to nie przeszkadza. Zaczniemy od kopania standardowo saperką. Dzisiaj pyzdy ziemniaczane. Pyzdy ziemniaczane, także zapraszam na kolejne odcinki z moim udziałem. Jest wilgotno, jest mgła, widoczność, jak samo Państwo widzicie, Państwo widzicie, tak się prezentuje widoczność. Także jeszcze raz bardzo ślicznie i serdecznie dziękuję. Jak to się mówi po leśniczemu, dasz but.